Hej, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym oto kolimatorze Holosun SCS na tym niezaładowanym Glocku 19. O tym, czy warto, czy lepiej ten, czy może jakiś inny. Na te pytania właśnie Wam odpowiem. Mam na imię Mariusz, od lat aktywnie strzelam na zawodach różne dynamiczne dyscypliny obronne, ale i nie tylko, więc trafiłeś na kanał Praktyka, a nie internetowego teoretyka. Okej, zacznijmy od szybkiej charakterystyki tego kolimatora, ponieważ jest on dość nietypowy i w zasadzie nie ma takiego innego. Z zewnątrz otwarty, dość lekki, bo waży jedynie 37 gramów, czyli często tak kilkadziesiąt procent mniej niż inne, powiedzmy uznawane za lekkie konstrukcje. Po pierwsze jest zasilany solarnie w sposób ciągły, ma wbudowany akumulator, a raczej, jak się okazuje,
Superkondensator.
z takim małym tutaj oto panelem fotowoltaicznym, który ładuje się cały czas i to jest jedyny sposób ładowania. Nie da się tego wyłączyć, pracuje cały czas, odkąd się go włączy, więc ma cały czas pobór mocy. I w zasadzie właśnie o to chodzi w tej technologii superkondensatorów. Włącza się go raz, ciągle się go doładowuje, dobrze balansując jakby ten dopływ i odpływ prądu. No i wytrzymują setki tysięcy cykli ładowania i to w ogóle naprawdę unikalna technologia. Według różnych tutaj informacji, oczywiście tutaj nikt jakby nie zdradza tej technologii, no ale podobno ekspozycja na godzinę wystarcza na około 20 tysięcy godzin pracy, czyli na jakieś 2,5 roku. Według różnych informacji ekspozycja przez godzinę wystarcza na około 20 tysięcy godzin pracy, czyli jakieś 2,5 roku. Czyli no w zasadzie w ogóle każde wyjęcie go z sejfu nawet na parę minut przedłuża poziom baterii o jakiś miesiąc. Ale to nie za bardzo ma znaczenie, bo zużywa dużo mniej energii niż wynosi jego prędkość ładowania. Czyli nawet jak będzie super rozładowany, to szybkość ładowania jest dużo większa niż zużywanie energii, więc po prostu jak on tylko złapie światło, to od razu będzie działał. Ja mam ten kolimator od roku, 99% leży w sejfie, no i oczywiście cały czas działa, jak go wyjmę. Czy to jest w ogóle dobre rozwiązanie? No i tak i nie, bo jest dobre, dopóki ten super kondensator w kolimatorze będzie działał. A ile będzie działał, no tego za bardzo nikt jeszcze nie wie, bo to dość nowatorskie rozwiązanie i chyba nikt tego jeszcze nie stosuje w optoelektronice. No i teraz tak, generalnie są różne teorie. W internetach piszą, że to może będzie 5 lat, może 10, a może nawet i 100. No i internety też wspominają o tym, że powinien bez problemu przeżyć tam około 10-20 lat. No tak naprawdę to tylko spekulacje, bo mówię, no tak naprawdę wszystko zależy od tego, jak dobrze dobrali tą gospodarkę zużycia prądu, czyli tam jak szybko się ładuje do szybkości zużywania. No jak mi padnie, jeszcze <laughs> będę nagrywał filmiki, to dam znać. No niemniej to naprawdę bardzo ciekawa, niespotykana technologia. Tam później opowiem w ogóle, dlaczego też między innymi dlatego się na nią zdecydowałem. Jeszcze tylko słowo, co piszą w ogóle w instrukcji. To w instrukcji w sumie jest trochę śmiesznie, bo generalnie tak, w ogóle według instrukcji oczywiście fizycznie można go w ogóle też wyłączyć. Ma taką opcję, można go wyłączyć. W sumie tylko nie wiadomo po co, bo no teoretycznie w ogóle superkondensator powinien cały czas działać, więc w instrukcji nie ma nic napisane na ten temat, czy powinno się go wyłączać, czy nie. Nie wiadomo. W rubryce jakby czas życia baterii jest napisane, że to jest czas nieskończony.
Natomiast tam jakby w opisie kolimatora jest, że tak, tutaj się nie wymienia baterii, no i on powiedzmy będzie żył, dopóki jakby ta bateria zasilająca będzie żyła. No i tam jest napisane, że to jest tam ponad 10 lat. Więc tak na dobrą sprawę w sumie chyba sami nie wiedzieli, co napisać i chyba sami nie wiedzą do końca, no bo po prostu jeszcze nie minęło tyle czasu od momentu wypuszczenia tego kolimatora na rynek, bo tam on jest na rynku chyba bodajże kilka lat. I tak naprawdę ludzie jakoś na niego nie narzekają, więc w sumie na razie może jeszcze te kilka lat minęło i wszystkim to jakoś tam w miarę działa. No ale okej, co dalej? Co w ogóle jest bardzo charakterystyczne, to to, że kropka kolimatora występuje jedynie w kolorze zielonym. Ma jakby trzy opcje, znaczy w sumie cztery opcje, bo tak jak przytrzymamy tutaj ten jedyny przycisk, jaki jest na tym kolimatorze, to możemy mieć albo kropkę 2 MOA, albo okrąg 32 MOA, albo jedno i drugie, czyli kropkę właśnie 2 MOA w tym okręgu 32, a czwartą opcją jest po prostu wyłączenie. Dlaczego nie wypuścili czerwonego znaku, pomimo że prototypy w ogóle podobno były czerwone? Ja akurat no, nie widziałem nigdy tego prototypu. Według mnie ma to związek z tym, że kropka kolimatora jakby jak jest zielona, to zużywając tyle samo energii co czerwona, jest od niego dużo jaśniejsza, więc po prostu wydaje mi się, że to jest wyłącznie z jakby oszczędności energii. No w ogóle według mnie naprawdę <laughs> ten kolimator jest naprawdę takim pewnym eksperymentem, w którym po prostu jakby wszyscy użytkownicy trochę biorą udział, bo tak do końca jeszcze nie wiemy, jak to będzie działało. No ale okej, przez to w ogóle, że dioda jakby cały czas działa, to jest jakby jej jasność jest automatycznie dostosowywana do oświetlenia. Testowałem ten kolimator w słońcu, w ciemności, przechodząc pomiędzy tam pomieszczeniami i według mnie jak najbardziej daje radę. Tutaj myślałem, czy tego jakoś nie nagrać, ale w ogóle bardzo kiepsko widać jakby w obiektywie kamery tą kropkę. Zaraz wam w ogóle zresztą też pokażę. A może od razu to zrobię. Postaram się wcelować. O. Dobra, czyli była widoczna. Generalnie z tego, co widzę w oknie kamery, no to ta kropka wydaje się dużo większa. Ona jest według mnie dużo, dużo mniejsza na żywo. Zaraz go mogę jeszcze porównać. W sumie tutaj mam, na wszelki wypadek wziąłem jeszcze takiego Redwinka, też zielonego. Ok. I tu widzimy dwie kropki. No i żeby było śmiesznie, tutaj ten kolimator Redwina ma kropkę 5 MOA, ten ma 2 MOA, w obiektywie kamery <laughs> wyglądają na takie same, a tak naprawdę ta kropka jest dużo, dużo mniejsza na żywo, no ale nie wiem, tak to wygląda w kamerze. Natomiast jeszcze wracając do jakby jasności świecenia kropki, to dla mnie ta kropka świeci zawsze dość mocno. Słyszałem różne opinie w internecie, dla niektórych może nie zawsze dość mocno. No ale nawet jeżeli uznamy, że nie świeci zbyt mocno, to właśnie mówię, możemy też wcisnąć ten jedyny przycisk, jaki jest na tym kolimatorze i wtedy się włączy taki tryb turbo na pół godziny i ona wtedy będzie świecić dużo, dużo jaśniej. Dla mnie wtedy świeci naprawdę za jasno, więc ja w ogóle bym tego nie wciskał. No ale no mówię, no nie potrzebowałem tego. Ten kolimator ma w ogóle właśnie trzy czujniki oświetlenia, które wyciągają jakąś tam średnią właśnie z oświetlenia, więc tak właśnie go zasłonimy. Tutaj tam to jest jeden czujnik, tutaj ten panel fotowoltaiczny jest drugim czujnikiem i tam emiter jest trzecim, więc tak naprawdę musielibyśmy zasłonić je wszystkie naraz, żeby oszukać ten kolimator, więc myślę, że on całkiem dobrze dostosowuje tę jasność kropki do otoczenia. Mówię, no mi się to podoba i za każdym razem byłem zadowolony. Nawet czasami wydaje mi się, że jest za jasna ta kropka, ona troszeczkę za bardzo jakby odciąga uwagę, no ale to jest jakby też moja preferencja. W internetach słyszałem odwrotnie, że na przykład niektórym trochę to nie pasowało, bo była za ciemna, więc no wiadomo, nikomu się nie dogodzi w 100%. Kolejnym tematem jest to, że ten kolimator jest produkowany w Chinach. I tak naprawdę z tego, co słyszałem, to sami Chińczycy ogarnęli tę technologię. Nie wiem, czy dla Holosuna, czy w ogóle, nie wiem, po prostu ta fabryka, która to produkuje, to zaproponowała. Natomiast podobno tak, sami Chińczycy to ogarnęli i wprowadzili. No i na tym <laughs> miejscu właśnie jest chińska inżynieria. Jeżeli ktoś się jeszcze zastanawiał, czy amerykańska i europejska jest jakoś tam mocno do przodu, to już naprawdę Chińczycy jako pierwsi tutaj zastosowali ten superkondensator. Okej, ale dobra, idziemy dalej. Powiedzmy kolejny czynnik taki ciekawy tego kolimatora, dla mnie chyba w zasadzie najważniejszy, to jest to, że kolimator można zamontować bezpośrednio na zamku Glocka z nacięciem MOS bez żadnych płytek. Dla mnie to naprawdę bardzo ważny czynnik, bo kolimator siedzi bardzo nisko, widać w nim jakby fabryczne przyrządy celownicze. Oczywiście to nie są fabryczne, ale one są tej samej wysokości co fabryczne. I dzięki temu w ogóle sam kolimator może być dużo bardziej wytrzymały, jakby nie odpadnie nam, tak jak na przykład też inne cięższe konstrukcje z płytkami, które są wyżej. Dla mnie naprawdę petarda. Przez to, że właśnie ta optyka jest osadzona tak nisko, celujemy w nią w taki bardzo naturalny sposób, tak jakbyśmy celowali przyrządami mechanicznymi. A ja głównie strzelam z przyrządów mechanicznych na wszystkich zawodach, więc taka przesiadka na ten kolimator nie wymaga dla mnie zbyt dużego przetrenowania. To jest dosłownie ten punkt jakby patrzenia na przyrządy mi się zmienia o kilka milimetrów, więc to jest naprawdę bardzo niewiele. No i na przykład tutaj jeszcze ma takie, o, nie wiem czy widzicie, nacięcia pasujące właśnie do zamka Glocka, więc to w ogóle jest właśnie kolimator dedykowany właśnie do tego Glocka. W ogóle jeżeli chcemy rozpatrzyć w ogóle zrobienie optyki bezpośrednio pod to nacięcie MOS Glocka, to jest w ogóle bardzo trudne, bo możecie zobaczyć tutaj, że te śruby montujące są jakby bardzo blisko tego, jakby tej komory nabojowej, tak? Czy są bardzo wysunięte do przodu. I tak naprawdę to nam bardzo ogranicza jakby całą konstrukcję tego kolimatora. Jest właśnie tutaj bardzo mało miejsca na tą obudowę i ta obudowa tutaj jest bardzo cieniutka. Natomiast no, w zamian za to, że jest cienka, no to dali właśnie tytan zamiast aluminium i tak, to jest właśnie obudowa całkowicie tytanowa, więc Naprawdę kawał fajnej konstrukcji i naprawdę właśnie mimo tej drobnej obudowy może być dużo, dużo bardziej pancerna niż jakaś tam aluminiowa. I teraz, jeżeli jeszcze chcemy w ogóle spojrzeć na wielkość okna, no to wielkość okna jest dość niewielka. Ona ma 14 na 19 mm. Jeżeli chcielibyśmy to porównać do bardzo popularnego w sporcie dużego Holosun Competition, tam, który ma 22 na 28 mm, to znaczy, że ten Holosun Comp ma ponad dwa razy większe okno i to jest naprawdę bardzo dużo. Ja w ogóle jeszcze trenuję, znaczy trenowałem w sumie też teraz ostatnio trochę mniej na Redwinie MTR. Bardzo w ogóle fajna optyka. Chciałem ją w ogóle wziąć tutaj, ale gdzieś ją zostawiłem, nie wiem gdzie, muszę jej poszukać. No też nie chciałem powiedzmy na to tracić czasu. Tutaj gdzieś ją wrzucę <clears throat> zdjęcie, jak ona wygląda. Ja bardzo dużo trenowałem na tym kolimatorze i tamta optyka, właśnie ten Redwin MTR ma 26 na 22, ale takie trochę zaokrąglone, więc tam powiedzmy ta powierzchnia nie jest pełna. Natomiast no, ja bardzo, bardzo lubię tamten kolimator, w ogóle to jest dla mnie jeden z najfajniejszych takich jakby okien kolimatora. Służy mi oczywiście też głównie do suszenia i tam też w ogóle fajnie działa 2 lata chyba na tych samych bateriach. Kiedyś tam może o nim opowiem, w ogóle bardzo też całkiem sympatyczny kolimator. Natomiast jeszcze na przykład taki popularny <clears throat> Holosun EPS Carry ma 15 na 20 mm, czyli tam po milimetrze więcej. Kolimator ma ten 507K, też Holosuna, ma 14 tam na 19 z groszami, więc tam do ułamek milimetra więcej. Więc tak naprawdę SCS nie jest aż taki mały. No on powiedzmy się wydaje, że jest taki malutki, bo właśnie siedzi bardzo nisko, ta obudowa jest taka tutaj taka dopasowana do zamka Glocka i dlatego te okienko wydaje się <clears throat> malutkie. I teraz tak, jak przez to szkiełko w ogóle widać? No oczywiście jest małe, ja dodatkowo jeszcze mam je tak dość daleko od oczu przez moje w ogóle długie ramiona, więc to okno <laughs> wydaje mi się jeszcze mniejsze. No i właśnie na przykład z takiego większego kolimatora, nawet z takiego, który mam na tym bocznym zapłonie, to jest jakiś tam Redwin, nie pamiętam jak on się nazywa, chyba jakaś Kobra, coś tam, nie wiem. Ale też bardzo fajny. No i generalnie oczywiście dużo, dużo, dużo wygodniej jest strzelać z większego kolimatora. No ale no oczywiście to jest jakiś tam coś za coś. Ja używam wyłącznie małej kropki 2 MOA, która dla mnie jest naprawdę dość jasna i do tego jeszcze przez mój jakiś tam astygmatyzm nie jest jakaś super ostra, więc wydaje mi się jeszcze trochę większa. Czasem lekko rozbłyśnięta. Nie jestem zachwycony tym znakiem celowniczym, szczerze mówiąc, głównie właśnie pod kątem mojego astygmatyzmu. Na przykład dużo lepiej widzę takiego Redwina, który tam ma nawet niby teoretycznie trochę większą tą kropkę. Kolor zielony tam w teorii, w ogóle według tam chwytów marketingowych powinien być lepszy dla astygmatyków, ale przynajmniej to nie na moje oczy, nie wiem. No tak to reklamują, ja jednak mimo wszystko wolę zazwyczaj te czerwone kropki, bo trochę się mniej rozświetlają i są dla mnie troszeczkę takie ciemniejsze, więc też mnie nie skupiają aż tak bardzo.
Tutaj samo okno ma takie trochę niebieskawe powłoki. Według tego, co znalazłem w necie, to są to różne jakieś tam warstwy antyrefleksów. Nie jest jakoś tam super idealnie przejrzysta, widać, że się trochę mieni, ale no dla mnie jest ok, to nie jest jakiś tam problem. I w ogóle dlaczego ja wybrałem SCS-a? No w zasadzie właśnie głównie dla tych wszystkich powodów, które wymieniłem, dla wszystkich jego cech. Przede wszystkim w ogóle chciałem kolimator bez płytki, który jest dość nisko osadzony, składam się do niego mniej więcej jak do zwykłych przyrządów. Do tego chciałem jakiś taki w miarę kompaktowy do przenoszenia i w miarę bezobsługowy, czyli taki, który wyjmuje i działa bez ustawiania. Po prostu idiotoodporny, tak? Nawet niedoświadczony strzelec będzie mógł go sobie po prostu wziąć bez zastanawiania się, czy działa, czy nie działa, czy może sobie tam, nie wiem, troszeczkę podkręcę jasność, czy coś. Nie, po prostu wyjmujesz i działa. No i miał być taki w domyśle właśnie taki nie za duży do noszenia. Wolałbym oczywiście, żeby tam minimalnie był większy, tam powiedzmy, nie wiem, po 2 mm w każdą stronę, albo przede wszystkim na wysokość, no ale nie jest źle, tak? Jest dla mnie, powiedzmy, do tego, do czego został kupiony, jest ok. I właśnie ma być taki do bólu praktyczny w codziennym używaniu. Pomimo tego, że i tak w zasadzie nie noszę tego Glocka 19 na co dzień, no ale ja lubię takie <laughs> rozwiązania, lubię być, nie wiem, gotowym, tak? Mam po prostu bardzo fajny pistolet do tego, żeby go nosić codziennie i mieć na nim fajną optykę. Dodatkowo właśnie chciałem wziąć udział w tym właśnie eksperymencie, czy ta technologia superkondensatorów rozwinie się w ogóle w optyce, czy jest jakimś tam ślepym zaułkiem. Zauważcie, że nic nowego w tej technologii się nie pojawia. Holosun wypuścił niedawno SCS-a zamkniętego, ale niestety nie jest już montowany bezpośrednio do MOS, no dlatego, że ma właśnie tą obudowę większą, no i po prostu nie da się go bezpośrednio przykręcić do tych otworów montażowych, które są fabrycznie właśnie w Glocku MOS. Więc mimo wszystko Holosun chyba nadal wierzy w tę technologię i tam przedstawia nowe modele, ale robi ich no niewiele. Ja bardzo kibicuję, bo to moja fajna technologia, oby powstały też czerwone kropki. Myślę, że wtedy też pewnie się na nią skuszę. No ale dobra, teraz to, na co wszyscy czekali, czyli jak się z tego strzela i w ogóle, czy nie wiem, będzie samo trafiać. No to rozczaruję Was. <laughs> No na pewno strzela się przez to okno no dużo, dużo trudniej niż właśnie w takim większym kolimatorze, jak właśnie ten wspomniany wcześniej Redwin MTR, czy na przykład, nie wiem, Holosun Competition. I na przykład, no jeżeli tak dla porównania, no jak tutaj byśmy sobie celowali tą kropką, która jest w 1/3 wysokości i tym pistoletem podrzuca tak, że po prostu ta kropka znika i się pojawia, powiedzmy nie tak szybko jak w tych większych kolimatorach. Natomiast no, ja mam generalnie dość dobry chwyt. Glock 19 też w miarę szybko wraca na cel, więc dla mnie to jest ok, tak? Czyli ten kolimator mi nie sprawia problemów, natomiast wyobrażam sobie, że dla innych może być po prostu trudniejszy w użyciu. W życiu nie trzeba sobie jakoś tam wszystkiego bardzo ułatwiać, natomiast jeżeli się do niego przyzwyczaimy, jesteśmy dobrze wytrenowani, to ten kolimator na pewno nie będzie nas ograniczał. Natomiast jeżeli nie mamy zbyt dobrego chwytu i powiedzmy nie kontrolujemy zbyt dobrze podrzutu, w sensie ten broń nie wraca według nas tak dobrze na cel, no to ten kolimator po prostu nie będzie zbyt dobry.
Kolejnym minusem, powiedzmy, tego kolimatora jest to, że to jest kolimator otwarty, który ma tutaj emiter. Jeżeli go zabrudzimy albo przysłonimy, to po prostu kropka nam zniknie. Na szczęście dobre jest właśnie to, że widać w oknie kolimatora bezpośrednio właśnie te nawet fabryczne przyrządy celownicze, co jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. Niedawno strzelałem właśnie z tego kolimatora i w ogóle dokładnie z tego pistoletu na zawodach Piro na ZKS. W ogóle nadal jestem pod wrażeniem, jak fajnie się celuje właśnie z kolimatora, bo no nie jestem w ogóle do tego przyzwyczajony. Zwłaszcza właśnie na strzelanie kolimatorem na zawodach, czyli no w ogóle na takim autopilocie, czyli takim intuicyjnie i w ogóle nie zastanawiając się nad tym podczas strzelania. No i bawiłem się świetnie, naprawdę. W ogóle na pewno jest to niebo wygodniej niż z przyrządów mechanicznych, ale trzeba być na nim naprawdę dobrze wytrenowanym, żeby być na nim dużo szybszym. Znaczy, na razie jeszcze nie dał mi ten kolimator jakiejś tam dużej przewagi szybkości, no bo po prostu jeszcze nie jestem do niego przyzwyczajony, natomiast mówię, gdybym się na nim trochę więcej potrenował, to myślę, że spokojnie mógłbym przyspieszyć jakby celowanie w niektórych aspektach. No ale to w ogóle może o tym w innym odcinku, bo chętnie nagram jakieś porównanie w ogóle, w czym kolimator jest lepszy, a w czym gorszy, dla kogo będzie lepszy, dla kogo będzie gorszy, na jakim etapie strzelectwa kolimator, mówię, będzie lepszy, na którym będzie gorszy. Też właśnie pod kątem nawet zawodów piro i idpa. Natomiast no tak ogólnie mogę powiedzieć, że tak, kolimator w ogóle bardzo dużo daje, nawet no, bardzo, bardzo dużo, ale pod warunkiem, że jesteśmy z nim bardzo dobrze obyci. Sam za nas cenie nie strzeli. I w ogóle w wyborze optyki musimy się kierować zadaniem tej optyki, albo pewnym jakimś tam oczywiście kompromisem, który, no ponieważ nie ma idealnego kolimatora do wszystkiego, tak? Każdy by chciał właśnie super kompaktowy kolimator, ale mimo wszystko z dużym oknem, który zawsze działa, można tam, nie wiem, ma zawsze widoczną kropkę, zawsze działającą baterię i w ogóle fajnie się go nosi, jest niezniszczalny, ale niestety świat jest brutalny. Powinniśmy wybrać właśnie głównie przeznaczenie kolimatora. Dlatego jeżeli szukasz kolimatora, który ma usprawnić Twój wynik sportowy i na Waszym pistolecie zawodniczym to przede wszystkim ma się z niego wygodnie celować i ma nam w tym pomagać, bo to jest niezaprzeczalna funkcja kolimatora, to ten kolimator zdecydowanie nie jest do tego. Weź po prostu taki z dużo większym oknem. Ja osobiście chyba właśnie bardziej wolę takie okno jak właśnie takim Redwinie MTR, który jest w zasadzie kopią okna tam Trijicona SRO, czy nie wiem, wolałbym, nie wiem, Vortexa Defendera XL-a, czy tam właśnie Holosun Competition. Natomiast, no mówię, są nawet dużo tańsze kolimatory od tego, które po prostu dużo, z których dużo łatwiej się po prostu strzela.
Natomiast Holosun SCS jest warty uwagi wtedy, jeżeli szukasz właśnie małego kolimatora do skrytego noszenia, którym w ogóle nie musisz się przejmować, włączać, ustawiać, zmieniać baterii. Cały czas działa. Jeżeli jakimś cudem przestanie, to po prostu składając się na cel, zauważycie, że nie ma kropki, to po prostu i tak złożyliście się w ten sposób, że widzicie przyrządy celownicze, bo to okno jest jakby też na tyle małe, że tam widać po prostu te zgrane przyrządy i możecie normalnie strzelać z tych przyrządów. Więc no mówię, to właśnie robi bardzo dobrą robotę, że ten kolimator jest tak nisko osadzony, że mówię, składając się do strzału w zasadzie i tak widzimy też te zgrane przyrządy celownicze. I to jest naprawdę bardzo fajne, jeżeli strzelamy z wielu innych pistoletów, a właśnie głównie z pistoletów z przyrządami mechanicznymi. To też jest właśnie plusem tego kolimatora, że możemy sobie jakby nie zmieniając tego naszego punktu celowania, tego indeksu tak zwanego, czyli tam tej prezentacji broni, tak jak od razu patrzymy na zgrane przyrządy, to ten kolimator nam trochę też jakby nie przeszkadza w tym, że nie musimy się na niego przyzwyczaić. Natomiast oczywiście ten kolimator jest dobry do broni, do jakiegoś tam właśnie skrytego noszenia. Oczywiście zupełnie inna kwestia, czy w ogóle potrzebny nam jest kolimator do broni do noszenia, bo na krótkim dystansie dla niewprawnego użytkownika, jeśli zaczniemy w ogóle nim celować, to tylko się spowolnimy, ale w sumie jeżeli możemy mieć kolimator, to czemu go mamy nie mieć? Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego kolimatora albo chcielibyście, nie wiem, podzielić się swoimi wrażeniami z użytkowania, to bardzo proszę o komentarze. Może jeszcze jakieś tam lajeczki, subskrybowanie albo kawkę na Buy Coffee 2. I dziękuję bardzo, do zobaczenia. Okej, które wybrać?
Superkondensator.
Mhm.
Superkondensator. Superkondensator.
Nie, może coś takiego.
Superkondensator.
Nieźle.
Superkondensator.
A może Eliminator Robot.
Superkondensator.
Spoko.
Superkondensator. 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 Superkondensator.
Okej.